Hello! Powróciłam. Powróciłam i już nareszcie się rozgrzałam, ponieważ podróżowałam w ten weekend do moich rodziców w tradycyjny sposób, jak to mi się zdarzało wielokrotnie i latami, czyli za pomocą pociągu. A tak naprawdę dwóch pociągów i jednego autobusu. I o ile uwielbiam podróżować pociągami, no to w okresie jesienno-zimowym jest to wyzwanie, bo nie każdy pociąg jest ogrzewany, nie każdy jest ogrzewany tak samo. No i niestety powoduje to to, że ta zmiana temperatur z ciepłego w zimne, z zimnego w ciepłe jest non-stop, no i prowadzi to do takiego dziwnego wychłodzenia organizmu. W niedzielę też troszeczkę wymarzliśmy, bo byliśmy na psiej szkółce, a teraz to już jest trochę wyzwanie. I o tyle, o ile trenuję się z psem, to człowiek jest bardzo rozgrzany, no to niestety w roli obserwatora już mniej. A taką rolę nam było przyjąć y, tym razem, ponieważ y, zdarzyło się tak, że Aria nie mogła z nami uczestniczyć w tym całym wydarzeniu, nie mogła podejść do egzaminu, załatwiła sobie wymówkę w postaci cieczki, y, więc niestety nie była obecna, zdała zaocznie, ale będzie kontynuować już z grupą starszaków za jakiś czas, także nic ją dalszego nie ominie. Natomiast my z mamą upiekłyśmy ciasto w ramach podziękowania i pożegnania się z innymi uczestnikami kursu, którzy być może nie będą kontynuować. Także trochę tam postaliśmy, pogadaliśmy, poznaliśmy nowe pieski.
A po powrocie z kursu zrobiliśmy też całkiem fajne porządki w ich książkach. Jak już Wam wspominałam, rodzice mają setki książek, a jak nawet y, zobaczyli na vlogu, że tak powiedziałam, to się zastanowili, czy przypadkiem nie, nie idzie to w tysiące, więc możecie sobie wyobrazić y, rozmiar zbioru. Natomiast jest tam bardzo dużo wydań, z którymi trzeba było się już pożegnać. No i to jest zawsze temat kontrowersyjny, ponieważ istnieje chyba ciągle takie przekonanie, że inteligencję człowieka można zmierzyć jego zbiorem książkowym, przy założeniu, że te osoby te książki w ogóle przeczytały. Na pewno to jest taka pozostałość tego, że kiedyś książki mieli tylko ludzie, którzy potrafili czytać, wyedukowani i oczytani. Natomiast teraz te zbiory rosną i w moim odczuciu u większości z nas się po prostu kurzą. Znaleźliśmy wiele wydań, które już niestety straciły na aktualności, jak niektóre podręczniki z czasów e, moich dziadków. Przez te wszystkie lata, przez które rodzice zbierali albo otrzymywali z różnych źródeł książki, można było natrafić też na wydania, które się powtarzają. No i przebieraniu i oglądaniu książek nie było końca, natomiast udało nam się uzbierać dwie albo nawet trzy skrzynki książek, które ostatecznie wylądowały w takim oknie życia do uwalniania książek w pobliskim mieście, które zresztą pomagał zbudować mój tata. Ma to miejsce przy dworcu, także każdy podróżny, który jest narażony na jakieś opóźnienia, może poczęstować się jakąś książką, być może znajdzie tam coś, co przykuje jego uwagę i co będzie chciał przeczytać. Także wierzę w to, że te książki znajdą jeszcze jakiegoś właściciela, który będzie traktował je dobrze i to mi przynosi jakąś radochę. Jeśli chodzi o nasz zbiór książek, zawiera on praktycznie wydania, z którymi jesteśmy w jakiś sposób związani sentymentalnie, czy Paweł, czy ja, to są różne książki dla nas, niektóre wspólne, które postanowiliśmy po prostu zatrzymać. No nie znajdziecie u nas Krzyżaków, Quo Vadis czy Siłaczki, bo też uważam, że niektóre z książek warto przeczytać w swoim życiu, ale raz i nie uważam, że trzeba je trzymać u siebie na półkach w momencie, kiedy zawsze można do nich wrócić w formie elektronicznej. Ja na pewno bardzo lubię obrastać w wydania kulinarne, w te takie bardziej o albumowym charakterze. Bardzo lubię książki Jamie'ego Olivera i kupuję każdą nową, bo podobają mi się te wydania po prostu. Często nawet do nich sięgam, choćby żeby nacieszyć oko świetnymi zdjęciami. No a w kwestii wszystkich innych książek, które obecnie czytamy, to jednak mimo wszystko posiłkujemy się czytnikiem. Jest to o tyle wygodne, że wyjeżdżając gdzieś w podróż nie musimy brać ze sobą książki i narażać ją potencjalnie na uszkodzenie. Fajne jest też to, że przy ustawieniach czytnika, które chronią wzrok, można mieć ciemny ekran, I można czytać po ciemku, nie przeszkadzając drugiej osobie, która leży w łóżku, i przy zgaszonym świetle można spokojnie dalej kontynuować lekturę. Także ogarnianie książek zostawiam każdemu z osobna. Nie naciskam tutaj na żaden minimalizm w żadnej formie u nikogo. My zdecydowaliśmy się zatrzymać to, do czego wracamy, te książki, które mają dla nas jakąś wartość sentymentalną, albo które po prostu jeszcze chcemy mieć na półkach, mimo że tak czy inaczej mamy je już w formie elektronicznej. Jest to stuprocentowa prawda, że nic nie zastąpi świeżo wydrukowanej książki, nowo kupionej, gdzie to jest tak narkotyczny zapach, że ja go również uwielbiam. Natomiast po prostu nie chciałabym zagracać swojej przestrzeni nadmiarem rzeczy, a co się z tym wiąże, nadmiarem książek, do których nigdy już nie wrócę i które przeczytałam tylko raz. Ale tak jak mówię, każdy ten temat traktuje po swojemu i mamy do tego pełne prawo. Natomiast ja, zainspirowana troszeczkę tymi czystkami, które zrobiliśmy w domu rodzinnym, postanowiłam jeszcze raz przejrzeć cały swój zbiór i odseparowałam kilka takich wydań, z którymi myślę, że już spokojnie mogę się pożegnać. No i pozostaje mi tylko znaleźć takie książkowe okno albo miejsce do uwalniania książek gdzieś w mojej okolicy i będę to wszystko też tam wynosić. A tymczasem, korzystając ze względnie słonecznej pogody, muszę się chyba zabrać za mycie okien. Trzymajcie kciuki za zmianę temperatur. Znowu.
Dzień dobry. Muszę do Was szybko mówić, bo obudziłam się dzisiaj z bólem gardła, także nie wiadomo, w którą stronę to pójdzie, więc spieszmy się mówić, póki można. Udało mi się posprzątać większość chaty. Niemalże wszystko było już posprzątane, tylko pod koniec złapał mnie okrutny ból głowy i niestety musiałam sobie odpuścić część prac, więc trochę sobie po południu zgonowałam, potem pobiegłam po paczki i wieczorem naodżywkowałam sobie włosy. Mam taki patent na włosy, które osoby, które się znają na kosmetykach i na włosach, być może potępią, ale wydaje mi się, że moim włosom akurat się to podoba. Mianowicie w dzień, w który powinnam rzekomo umyć włosy, bo, bo już są tłuste, a ekstremalnie mi się tego nie chce, albo jest już późno i nie chcę iść z mokrymi spać, Nasycam je odżywką na maksa. Używam wtedy tej odżywki jako maski. Moczę nią e, całe włosy na długości, mniej więcej. One i tak potem się ze sobą wszystkie wymemłają. I zaplatam to wszystko w warkocza. Idę z tym spać, następnego dnia myję e, głowę i te włosy są w moim przypadku zauważalnie bardziej miękkie, lepiej się rozczesują, mniej się puszą, także akurat w moim przypadku się to sprawdza. W ogóle mam wrażenie, że cały ten tydzień tylko y, latam i chodzę po te paczki. Zupełnie nie wiem dlaczego. Pewnie dlatego, że kupiłam tyle rzeczy. Większość z tych paczek to komponenty do prezentów na święta albo realizacji zamówień od znajomych. A jakie to zamówienia? No na przykład jeden z kumpli, widząc mnie na tle tych wszystkich słoików z ziołami w poprzednich vlogach, w których też są przyprawy, zapytał mnie, czy nie zrobiłabym mu mieszanki przyprawowej. Mam więc część rzeczy od rodziców, część dokupiłam, przy okazji uzupełnię własne zapasy, także będę tworzyć. Oczywiście przyznałam mu się, że uprzednio do tej pory robiłam na zamówienie mieszanki herbat, musli i granoli, nigdy na zamówienie mieszanki przyprawowej. No to ten zamówił po jednym z każdego tych produktów, także lowciam pączek, dziękuję. Zatem znaczna większość tych paczek to e, produkty do mieszania herbat, e, płatki, ekspandowane gryki, e, rodzynki i przeróżnego tego typu rzeczy. Następne zamówienia mam na olejki do brody, bo mam kilku znajomych brodaczy, z których jeden zapoznał się z moim olejkiem jeszcze jak robiłam kosmetyki naturalne i stał się wielkim fanem, stawiając mój produkt ponad sklepowe, co niezmiernie mnie cieszy, jest dla mnie ogromnym wyróżnieniem. Także reszta tych paczek zawierała też oleje, olejki, masła do zrobienia domowych kosmetyków, również częściowo na zamówienie i częściowo na prezenty na święta. W ogóle ogromnie Wam polecam prezentowanie rzeczy, które wykonaliście sami, albo zaopatrzenie się w nie u lokalnego artysty i twórcy, bo taki prezent niesie ze sobą zupełnie inną wartość. Ceny takich produktów dorównują tym sklepowym, albo niestety w niektórych przypadkach je przewyższają, ale mówimy tutaj o zupełnie innym zysku. Mówimy o rzeczy, która jest wykonana z produktów naturalnych, bez sztucznych konserwantów, no i wykonana od serca. Póki jest jeszcze czas na zrobienie zamówień z internetu, chcę się podzielić z Wami łatwymi w wykonaniu prezentami, do których nie potrzeba wcale wielkich umiejętności artystycznych.
Peeling to nic innego jak proces złuszczania naszego naskórka. Ma on umożliwić wchłanianie produktów, które zaraz po tym peelingu na skórze się pojawią, czyli olejków albo kremów nawilżających. I peeling może występować pod różnymi postaciami, na przykład chemiczny i mechaniczny. My będziemy mówić o tym drugim. Mechaniczne peelingi zawierają w sobie drobinki, które po prostu w sposób mechaniczny fizycznie ścierają martwy naskórek z naszej skóry. Skóra jest miękka, delikatna, odświeżona. No i do wykonania takiego peelingu można użyć albo zmielonych łupinek orzechów, no ale rzadko kiedy mamy dostęp do tak silnej maszyny, która poradziłaby sobie z tego typu zadaniem. Można natomiast użyć też kawy i cukru. W momencie, kiedy pijecie kawę ziarnistą, mieloną, zachowajcie sobie przez kilka kolejnych dni fusy i wysuszcie je w sposób albo naturalny, albo na blaszce w piecu przez krótki czas. Połączcie jeden do jeden z cukrem, możecie dodać cynamonu i wszystko zalejcie oliwą z oliwek. Fajnie też jest dodać masło shea albo inne oleje, które są zdrowe, olej z bawełny, olej z awokado. Natomiast jeśli nie macie do nich dostępu albo nie chcecie ich zamawiać, oliwa z oliwek jak najbardziej się nadaje. Wszelkiej maści olejki i kosmetyki do włosów albo do brody również są bardzo popularnym prezentem. Strony, które oferują sprzedaż takich olejków, bardzo często mają gotowe zestawy do wykonania własnoręcznie takiego olejku, albo mają też przepisy z wszelkimi proporcjami. Także możecie zaszaleć, albo jak już macie odrobinę doświadczenia, stworzyć swój własny olejek i swoje proporcje, które Wam odpowiadają, a jeśli nie, możecie użyć gotowego przepisu, który już widnieje na stronie. Mydła to jest temat rzeka. To był jeden z moich ulubionych kosmetyków do tworzenia. Sprawiało mi ogromną satysfakcję tworzenie coraz to nowych zapachów z nowymi dodatkami. Produkcja mydła może być łatwa albo może być trudna. Ten trudny aspekt to jest robienie mydeł na zimno. Używa się tam ługu, trzeba mieć odpowiednie warunki. Jest to substancja z początku żrąca, więc trzeba uważać. Proces jest łatwy, natomiast nie polecam go dla początkujących. Dlatego doskonałą formą, tą łatwą, jest kupienie gotowego bloku mydlanego. To są glicerynowe bloki, które zawierają już w sobie odpowiednie oleje, które wystarczy, że rozpuścicie w kąpieli wodnej albo w mikrofalówce. Dodacie ulubione olejki zapachowe, możecie dodać pokruszone płatki lawendy albo jakieś zioło, zatopić plaster pomarańczy ususzonej i w ten sposób sprezentować osobie swoje własne wykonane mydła.
Mydła naturalne mają tendencję do mniejszego pienienia się niż mydła sklepowe, natomiast na pewno mniej wysuszają dłonie, a przede wszystkim mogą być spersonalizowane. Więc jeśli wiecie, że macie w rodzinie jakiegoś kawosza, można mu sprezentować mydło o zapachu kawowym. A jeśli ktoś nie jest fanem kawy, za to przepada za herbatami, możecie stworzyć własne mieszanki herbat. Na Allegro czy w specjalistycznych sklepach są dostępne produkty, które możecie ze sobą łączyć w przeróżne mieszanki. Możecie zrobić mieszankę zimową z cynamonem, skórką pomarańczy, z goździkami. Możecie zrobić jakąś herbatkę na odchudzanie, chociaż to może spowodować kłótnie w rodzinie. Przetwory są doskonałym pomysłem na prezent. Ja osobiście ubóstwiam prezenty, które można zjeść. Także możecie wykonać dżemy z przeróżnych owoców, mrożonych na przykład. Możecie zrobić dżem z owoców leśnych z dodatkiem cynamonu albo nawet rozmarynu. Mogą to być ciekawe połączenia smaków. Możecie też się pokusić o zrobienie dżemu sezonowego z naszych polskich sezonowych owoców w grudniu, czyli pomarańczy, mandarynek i innych cytrusów. A produktem ubocznym takiego obierania cytrusów na dżem są skórki. I jeśli chcecie zrobić taką ekstremalnie szybką nalewkę, bo jest już dosyć późno i niestety nie wszystkie nalewki się udadzą, bo nie wszystkie zdążą się przegryźć. Natomiast jest kilka sposobów na uzyskanie bardzo szybko całkiem ciekawej nalewki, między innymi yy, nalewka ze skórek, pomarańczy, cytryn, limonek, grejpfrutów. Możecie te skórki podgotować w wodzie z cukrem, tworząc taki gęsty syrop, odłowić te skórki i połączyć ten syrop z alkoholem. Oczywiście pomysłów na ręcznie wykonane prezenty jest mnóstwo, zarówno z dziedziny kosmetyków, spożywczej, jak i każdej innej, ale ten temat zostawiam już Wam do eksploracji. Jeśli będziecie chcieli jeszcze jakichś inspiracji, to dajcie znać w, w komentarzach, może coś jeszcze uda mi się przemycić w następnych vlogach przed świętami. A tymczasem ja uciekam, bo mi się tu światło zmienia co sekundę dzisiaj i idę płukać gardło.
Sypią solą i trzeba to zobaczyć. Kubek, pasta, mydło, ciepła woda, które na pewno ucieszą ofiarowan-, ofiary. Które na pewno ucieszą ofiary. Dotknęła mnie wróżka zakupuszka, a ten dotyk boli przez całe życie. Takie nalewki są doskonałym dodatkiem do herbat, ciast, życia.